Jakimi kosmetykami dzielisz się z własną córką? Mam pięćdziesiąt dwa lata i mam dorosłą córkę. Pokażę Ci, jakich kosmetyków może używać i mama, i córka. Zacznę od tuszu. Tusz do rzęs. Króciutka szczoteczka, jest bardzo wygodna. Wyłapuje najkrótsze. Używam i ja, i moja córka. Czasami jak przyjedzie, zapomni swoich. Korzysta, jest też zadowolona. Kolejnym produktem, który może też stosować i mama, i córka, rozświetlacz pod okolice oka. Tak pięknie się mieni. Jest delikatny i córka może sobie e, rozświetlić okolice oka w ten sposób. Mamy może dla e, córek coś podpowiem, albo w odwrotną stronę. Kolejny fajny produkt do konturowania, bronzer. Pokażę Ci też, jak go stosować, żeby wyszczuplić swoją buzię. Nakładasz go tutaj, nie niżej, tylko wyżej i jedziesz też nie za daleko. Nie robisz tego od ucha i tutaj niżej, bo po prostu dodasz sobie kilogramów. Tylko stosujesz tutaj o, tak, żeby było po prostu wyżej. Jeśli masz niżej, Twoja buzia będzie wyszczuplona, tylko nie w dół, a w górną stronę i w okolicy tutaj ucha jedziemy pędzlem. Mama i córka może zastosować jeszcze tutaj troszeczkę różu z takiej swojej dobranej i tutaj w tym możesz sobie jeszcze dodać. Będzie wtedy takie i rozświetlenie, i taka lekkość, dziewczęcość. Całość blendujemy. Co jeszcze mama może używać razem z córką? Błyszczyk, konturówka i jeśli chcesz troszeczkę błysku, to drugi błyszczyk, który e, mieni się. Tutaj jest taki. I robimy takie trio, ten czy tylko e, ten mat. Jeśli wyjdziesz troszeczkę dalej, to powinien